Cześć, tu DoktorTronik. Czasem warto oczyścić klawiaturę, szczególnie jeśli jecie przy komputerze, co mi się czasem zdarza. I tak sobie pomyślałem, czy klawisze nie będą chodzić trochę lżej. Tak, mięciutko, te już są bardzo mięciutkie. Jeśli po prostu w środku nie nałożę odrobiny oleju, zwykły olej maszynowy nałożony takim oto wacikiem. Smaruję to po prostu od środka i wczoraj nasmarowałem całą tą część. Całkiem fajnie to już działa. O wiele lepiej, o wiele ten jakby kontakt jest tutaj przyjemniejszy z tą klawiaturą. Klawisze chodzą o wiele miękko i nie tak głośno jak kiedyś. I teraz właśnie smaruję sobie tutaj numpad, z którego też tam korzystam, więc trochę oleju na taki wacik, cyk, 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 cyk w środku. I potem z powrotem składam klawisze. Rekomenduję robić to z sekcjami klawiatury, bo można łatwo się potem pogubić co gdzie. Przydaje się jakiś wzorzec taki, jak ja tutaj mam, żeby potem wiedzieć co i gdzie z powrotem włożyć. No i tyle. Sprawdźcie. Jestem sam ciekaw, czy to będzie, jak długo wytrzyma taki olej tutaj przy tej niewielkiej warstwie i czy przypadkiem nie zacznie tam degradować tych pianek. A jeśli zacznie, to kupię po prostu nową klawiaturę. Tyle dzisiaj. Dzięki, hej.